Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, zanim sobie przejdziemy do dalszego odsłuchiwania tutaj pastora Fabiana, prawdziwa łaska Boża kontra katolicka magia sakramentów, no to trzeba sobie powiedzieć to, co zawsze protestanci sobie nie radzą, nie potrafią podważyć charakterystyki biblijnego Kościoła, która odpowiada stricte rzymskiemu katolicyzmowi, nie potrafi obalić sakramentów, prawda, które są pokazane i widzimy apostołów, które ich udzielają. Nie potrafią wykazać, że protestantyzm jest biblijny, czyli od początku podzielony na różne tam denominacje z różnymi teologiami, reformowanymi, niereformowanymi i jeszcze jakimiś hiperłaskami i łaskami, prawda? Tak samo jak nie są zdolni wykazać, że łaska Boża nie przychodzi do nas przez sakramenty, tak? Przez chrzest, przez nakładanie rąk, przez namaszczenie chorych, przez posługę jednania, tak? No bo to widać w Słowie Bożym. Moi drodzy, specyfika protestanckiego podstępu. Wysłamy sobie tutaj pana Fabiana i może nie tyle zwrócimy sobie uwagę, bo znów będzie tu podważał naukę Kościoła, ale na sposób zagadywania. Moi drodzy, podważanie Kościoła to jest jedno, nauki rzymskokatolickiej to jest jedno, ale trzeba zobaczyć właśnie ten sposób lucyferski, diabelski, trącający prawdą, a jednak zwodzicielski, na takie półprawdki, a jednak fałsz. Jeżeli protestantyzm coś ugrywa, tak, to ugrywa nie siłą logicznych argumentów biblijnych, tylko siłą zakłamania, podstępu, tak jak Lucek ugrał swoje w ogrodzie, podstępem, przebiegłością. I ta lucyferska przebiegłość wyraża się w protestantyzmie. Teraz tu będziemy słuchać pastora Fabiana i będziemy zwracać uwagę właśnie na ten podstęp, na te fałszywe, a jednocześnie trącające prawdą zagrywki. Nie przedłużam, odsłuchujemy sobie dalej. On tutaj będzie cytował encyklikę Fides et Ratio, no i tam dalej, ale zwrócimy sobie uwagę tutaj na pewne wyrażenia. No oczywiście do tego, co on tam mówi też, ale bardziej na te haczyki, na te kłamstwa Lucyfera.
Teraz się tutaj...
Encyklice Fides et Ratio Jan Paweł II, encyklice do biskupów Kościoła katolickiego o relacjach między wiarą a rozumem, tak się ta encyklika nazywała. Jak sobie ją znajdziecie gdzieś tam w internecie, sobie sami to sprawdźcie. W pewnym miejscu, w punkcie, czy też w numerze 95 tej encykliki przypomina tam Jan Paweł II coś, co jest po prostu się ciągnie przez całe nauczanie Kościoła rzymskokatolickiego. Mianowicie
No i zobaczmy, jak tutaj ładnie potwierdza. Ciągnie się przez całe nauczanie, czyli prawda. Jest ciągłość nauki. No, eks-jezuita wam to mówi, ciągłość nauki, ale to tak na marginesie, a nie jak u protestantów. Ciągłość do momentu, w którym pastor się nie zmieni albo pastor nie zmieni zdania.
mówi tam tak. Orzeczenia dogmatyczne, chociaż czasem można w nich dostrzec wpływy kultury danej epoki, w jakiej zostały sformułowane, uważajcie na to, wyrażają prawdę trwałą i ostateczną. To jest wypowiedź magisterium Kościoła ex cathedra. Krótko mówiąc, orzeczenia dogmatyczne w Kościele rzymskokatolickim wyrażają prawdę trwałą i ostateczną. Jak to nie Pismo Święte? Wydawało mi się, że Pismo Święte.
No i właśnie, tu już się zaczyna wchodzenie na podstępny tor. Dalej to jeszcze będzie lepiej pokazane. Tak, Pismo Święte, ale zobaczmy. Zadajmy sobie fundamentalne pytanie, nie wiem, czy chyba żeśmy sobie już zadawali. Czy wiara w Ewangelię zbawia? No właśnie. Czy Pismo Święte zbawia? Wot takie pytanie. Odpowiedź brzmi tak i nie. Może zbawić i może potępić. Drugi list świętego Piotra, rozdział 3. Słowo Boże można, ludzie niedouczeni i nieugruntowani interpretują ku własnej swej zgubie. Tak? A kiedy jest zbawcze? 15 rozdział pierwszego listu do Koryntian 1:3. Kiedy święty Paweł pisze do Koryntian i mówi, będziecie zbawieni przez Ewangelię. I wszystko by było po protestancku, gdyby na tym zakończył, nie? Czyli bierz Ewangelię, czytaj, tam będziesz przez nią zbawiony. Ale święty Paweł nie był protestantem. Święty Paweł pokazuje rzymski katolicyzm tutaj. Będziecie zbawieni przez Ewangelię, warunek, jeśli ją zachowacie tak, jak wam rozkazałem. I właśnie zobaczmy, tutaj już zaczyna się ta zagrywka. O, ja myślałem, że Pismo Święte, a nie magisterium Kościoła. Pismo Święte jest fundamentem, ale żeby było zbawcze, musi być rozumiane tak, jak Kościół naucza. Rozumiecie to?
Czyli zobaczmy już tutaj oddzielanie Pisma Świętego od interpretacji. Przeczytajmy to sobie, moi drodzy, w Piśmie Świętym. To jest właśnie, żeby tutaj wyłapać to w kontrze tego, cośmy słyszeli. Właśnie takie półprawdki. No przecież mówienie, no Pismo Święte, prawda, Pismo Świętego zbawia, nie? No my, Pismo Święte zbawia, no tu jest, no trąca prawdą, no. Tak? Ale tak wyrwane z kontekstu, takie hasełka są zwodnicze, diabelskie. Dlaczego? Bo nie są całą prawdą. To są takie półprawdki, trącające o prawdę, ale tak naprawdę z piekła rodem, mające na celu oderwać człowieka od słuchania Kościoła i wymyślać sobie swoje teoryjki, nie? Święty Paweł nie pozostawia miejsca na jakieś frywolne interpretowanie. Słowo Boże nie jest do prywatnego wyjaśnienia. Drugi list świętego Piotra 1, 19, 21. Przypominam, bracia, Ewangelię, którą wam ogłosiłem. O, i tu już takie już tutaj nie jest protestanckie, nie? Bo głosił. Koryntianie słuchali, protestanci nie słuchają głoszenia, protestanci nikogo nie słuchają. A jeżeli już kogoś słuchają, to słuchają kogoś, który gada tak, jak im się podoba, czyli takiego, który zgadza się z ich zrozumieniem. Ale dobra, idziemy dalej. Przez nią również, to jest 15 rozdział pierwszego listu, drugi wiersz. Przez nią również będziecie zbawieni. O, widzicie, zbawienie jest przez Ewangelię. Bierz, czytaj i myśl jak chcesz, nie? Przecinek. Jeżeli ją zachowacie tak, jak wam rozkazałem. I właśnie magisterium Kościoła, orzeczenia magisterium Kościoła są właśnie wiarą w Ewangelię, są Ewangelią, ale tak przekazaną, aby była zbawcza. Jest Ewangelia, ale magisterium Kościoła jest niezawodną wykładnią nauki. A więc Ewangelia nie zbawia. Tak jak protestantki tutaj przedstawiają, tak jak próbuje wpuszczać w ten ślepy kanał pastor Fabian, jest kłamstwem lucyferycznym, z piekła rodem zwodzicielskim chłamem. O, Pismo Święte trąca prawdą. Tak, trąca prawdą. Ale właśnie dlatego, że tylko trąca prawdą, a nie jest prawdą, jest zwodzicielskie. Na takie haczyki, które trącają prawdą, protestantyzm może coś ugrać pośród katolików. Ale to są tanie truczki ludzka. Ewangelia zbawia, przecinek, jeśli jest zachowywana tak, jak apostołowie nauczają. A więc jest warunek zbawienia przez Ewangelię. Ma być zachowywana tak, jak rozkazuje święty Paweł. Ma być zachowywana tak, jak jest nauczana, a nie, że ja sobie wezmę Ewangelię i ją zachowuję tak, jak ja sobie zrozumiem, bo można interpretować ku zgubie.
A więc już tutaj pastor Fabian wchodzi na bardzo śliski grunt. Ktoś, kto tu słucha, o no jest Kościół, przyjdzie tam jakiś papież, usiądzie se paru kardynałków, biskupków, oni tam coś ustalą, później powiedzą, że to i wszyscy mają wierzyć, no to no Pismo Święte ma większy autorytet od kardynałów, nie? No tylko że Pismo Święte samo wskazuje na taki model działania, tak? Że apostołowie wyjaśniają i bronią wiary, a nie wierni, że se biorą i każdy na swoją modłę. No, widać to w Dzieje Apostolskie, 15 rozdział. Ale dobrze, moi drodzy, nie chcę się tutaj rozgadywać. Oczywiście wiadomo, że orzeczenia Kościoła są odwieczne. No, święty Piotr powiedział, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Czy to jest takie czasowe, przelotne, ulotne, czy odwieczne, stanowcze stwierdzenie dogmatyczne? Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. No chyba odwieczne, dogmatyczne, zbawcze orzeczenie, tak? Wypowiedziane, objawione przez Ojca, ale przekazane przez świętego Piotra. I właśnie to jest cecha charakterystyczna orzeczeń kościelnych, dogmatycznych, ex cathedra. Ojciec objawia 3, 10, 11 Efezjan przez Kościół mądrość Bożą, tak? Zgodnie z zamysłem swej woli. A więc to, co Kościół orzeknie, jest dokładnie tą samą, działa według tego samego schematu, co święty Piotr 16 rozdziału Ewangelii świętego Mateusza. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego, Ojciec ci to objawił, nie ciało i krew. A więc Kościół działa na tej samej zasadzie. To, co orzeka dogmatycznie, jest odwieczne, bo Ojciec objawia przez Kościół, prawda, zgodnie z zamysłem swej woli, czyli nieomylne, odwieczne, zbawcze. I tak zachowywana Ewangelia, tak przyjęta wiara jest zbawcza, a nie uwierz, o i już jesteś zbawiony. Nie, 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 nie. Wiara wierze nierówna, nie każda wiara zbawia. Nie każdy, kto mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do nieba. A więc już tutaj pastor Fabian przegrywa w lucyferskie nuty, nie? Słowo Boże mówi o autorytecie Kościoła, o filarach Piotrze, Jakubie, Janie. Drugi rozdział listu do Galatów. Święty Paweł sam się udaje do nich. Sam definiuje Kościół jako podpora i filar prawdy. No, czekam tylko na pana Fabiana, jak powie, że on i jego tajemny plan jest filarem prawdy.
Że Pismo Święte. Nie, nie Pismo Święte. Nie będziemy znowu sięgać do masy innych tekstów. Zobaczcie sobie, bo to jest tekst, który łatwo znaleźć w internecie. Ktoś może nawet mieć
O, zobaczmy, widzicie, już o, nie Pismo Święte, nie? O, myślałem, że jest Pismo Święte, o, nie Pismo Święte, nie, tylko Kościół. I znów zakłamanie.
Bo to, co Kościół orzeka, oparte jest na Słowie Bożym, na objawieniu. Tak? No chociażby nauka o sakramentach. No to masz naukę o nakładaniu rąk, masz bierzmowanie w Piśmie Świętym, 8-19 rozdział Dzieł Apostolskich, 5 rozdział listu Jakuba, masz namaszczenie chorych, tak? A więc sakramentologia plus oczywiście tradycja, ale o tym za chwilę. Jak się wyrobimy, bo też nie chcę przedłużać.
Fizycznie ze sobą tę książkę, nazywa się Katechizm Kościoła Katolickiego. Chodzi o to ostatnie wydanie, tak zwane KKK. W Kościele Rzymskokatolickim często się widzisz, że masz jakieś cytaty, gdzieś jak się pojawia KKK i tylko jakiś prosty numer obok, to znaczy, że to jest uniwersalny numer wypowiedzi, która pochodzi z katechizmu Kościoła Katolickiego, który obowiązuje dogmatycznie w Kościele, tak? I teraz w katechizmie Kościoła Katolickiego w numerze 81 i w 82 co czytamy? Pismo Święte jest mową Bożą, utrwaloną pod natchnieniem Ducha Świętego na piśmie. I widzicie, chodzi mi o to, że często jak się rozmawia wśród katolików, jak ja sam byłem katolikiem i na to zwracałem uwagę, wszyscy mówili, ale przecież my w to wierzymy, to nie trzeba być protestantem, nie?
Oczywiście, że tak.
Okej, tylko my w to wierzymy do którego momentu?
Do żadnego momentu. Po prostu wierzymy, że Słowo Boże we wszystko, co jest w Słowie Bożym. Zobaczmy, do jakiego momentu. Już co? Nie, do żadnego momentu. W 100% od pierwszej litery Księgi Rodzaju po ostatnią literę Apokalipsy wierzymy we wszystko.
Rozumiesz, bo nawet protestanci mają z tym problem, ja to rozumiem, ale rozumiesz, czy dla ciebie
No to, że wy macie problem, żeby wierzyć w całe <laughs> Słowo Boże, to wiadomo od początku protestantyzmu, bo wy wierzycie w 50 wersetów, tak, a nie w 73 księgi. Więc to, że ty stwierdzasz, że masz problem, to akurat jest prawdą o protestantyzmie, że macie problem z uznaniem całości Słowa Bożego, tak? Już nawet bazując na tych waszych 66 księgach, bo na podstawie nawet waszych 66 ksiąg można wykazać, że jesteście po prostu bredzicielami. Ale dobrze, katolik uznaje całe Słowo Boże, Kościół rzymskokatolicki uznaje całe Słowo Boże.
protestanci mają z tym problem, ja to rozumiem, ale rozumiesz, czy dla ciebie to jest natchnienie utrwalone na piśmie, jedyne potwierdzone, do którego nie potrzeba żadnego dodatku, czy nie? Bo jeżeli mówisz tak, ja się z tym zgadzam, ale to znaczy, że się z tym nie zgadzasz, tylko tak gadasz, żeby ktoś nic do ciebie nie miał, tak?
I kolejne kłamstwo. Zobaczmy, bo to jest aluzja o tradycję, czyli aha, jeżeli mówisz, że zgadzasz się z Pismem Świętym, ale mówisz ale jeszcze, to znaczy, że się z tym nie zgadzasz. Kłamstwo.
Kłamstwo przebiegłe, lucyferskie, piekielne kłamstwo, manipulacja prymitywna, po prostu i prostacka. Bo to, że uznaje istnienie tradycji, wcale nie zaprzecza faktowi, że wierzę z całym sercem i umysłem we wszystko to, co jest w Słowie Bożym. Ale to już jest takie, o, jak wierzysz w Pismo Święte, wierzysz w tradycję, to znaczy, że nie wierzysz całemu Pismu Świętemu, bo przyjmujesz tradycję. Tylko że Pismo Święte, wiara w całość Pisma Świętego nie przeczy wierze w tradycję. Dlaczego? Bo tradycja samo Pismo Święte, to spisane, mówi nam o istnieniu tradycji, o Słowie żywym i o Słowie pisanym, o czym pisze święty Paweł. Poza tym, panie Fabianie, 6 rozdział listu do Hebrajczyków od 1 do 5, tam masz na podstawowe nauki, które są fundamentem o Chrystusie, wiarę w Chrystusa, nauka o chrztach. Proszę mi biblijnie wyjaśnić, co to jest nauka o chrztach. Proszę biblijnie wyjaśnić naukę o nakładaniu rąk. Proszę biblijnie wyjaśnić naukę o uczynkach, o pokucie za uczynki martwe. Nie wasze wodolejstwo, biblijnie mi to macie wykazać. Kolosan, Hebrajczyków, Jakuba, 1 Jana, 2 Jana, 2 Tesaloniczan, gdzie apostołowie wyjaśniają, nauka o chrztach to jest to, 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 nauka o nakładaniu rąk to jest to, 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 nauka o pokucie za uczynki martwe, tak, tak, tak i siak. To macie pokazać. Jeżeli tego nie pokażecie, to znaczy, że istnieje tradycja, wy sobie z tym nie radzicie, tak? A więc właśnie przyjęcie tradycji, wiarę w tradycję wypływa z faktu, że przyjmujemy całość Słowa Bożego, bo Słowo Boże przyjęte w całości od Księgi Rodzaju po Apokalipsę naprowadza nas na istnienie tradycji, tak? Dlaczego macie problem z przyjęciem tradycji? No bo sam powiedziałeś, że macie problem z tym, żeby przyjąć całe Słowo Boże. A więc sam sobie odpowiedziałeś poniekąd na pytanie, dlaczego nie przyjmujecie tradycji. No dlatego, że macie problem z przyjęciem wiary, z wiarą we wszystko, co jest napisane w Słowie Bożym. My przyjmujemy tradycję i wiara w to, że całe Słowo Boże jest natchnione i nieomylne, nie zaprzecza przyjęciu tradycji. Bo to całe Słowo Boże, natchnione, spisane, mówi nam również o istnieniu tradycji i do niej nas odsyła. Chociażby we wcześniej wymienionych przypadkach nauka o chrztach, nauka o pokucie za uczynki martwe, nauka o nakładaniu rąk. Nie ma nigdzie w Piśmie Świętym wyjaśnienia, z czym się to je. Są tylko wzmianki i to takie o tutaj, tam, siam, takie o. Ale z czym to się je? Tego nie ma. A gdzie jest? No właśnie w tradycji.
Ale zobaczmy tutaj to lucyferskie, prymitywne zagranie. O, jak wierzysz w tradycję, to znaczy, że nie wierzysz w całe Słowo Boże. Nie. Wiara w całą naukę Słowa Bożego absolutnie nie przeczy wierze w tradycję. Mało z tego, wiara w całe Słowo Boże wprowadza nas w przyjęcie całej tradycji. Ale to już jest właśnie takie lucyferskie zagranie. O, że jak wierzysz w Słowo Boże, ale to znaczy, że nie wierzysz. Wierzę w Słowo Boże, ale wierzę również, że jest tradycja. Dlaczego? Bo Słowo Boże do niej odnosi. Ale trzeba je znać całe i wierzyć w całe Słowo Boże, a nie w 5 wersecików.
Tak? Więc to jest dokładnie to, nie? Powiedzieli, żeby nikt nic do nich nie miał. Nie? Pismo Święte jest mową Bożą, utrwaloną, okej. Ale następnie w tym samym 81 punkcie czytamy: święta tradycja, Słowo Boże przez Chrystusa Pana i Ducha Świętego powierzone apostołom, przekazuje w całości ich następcom. By oświeceni Duchem Prawdy wiernie je w swoim nauczaniu zachowywali, wyjaśniali, rozpowszechniali. A więc istnieje Pismo Święte, ale istnieje święta tradycja, która ci wyjaśnia, jak rozumieć Pismo Święte. Dodaje masę rzeczy.
No, a gdzie masz napisane, że dodaję? Tak, pomaga zrozumieć tradycja, co jest w Piśmie Świętym, chociażby pomaga nam zrozumieć naukę o chrztach, pomaga nam zrozumieć naukę o nakładaniu rąk, naukę o pokucie za uczynki martwe. Tak? No chociaż w tych sprawach pomaga nam to zrozumieć. Plus wiele innych rzeczy, tak? Na które Słowo Boże nas poniekąd naprowadza, ale nie wprowadza nas w pełnię, tak? No ale właśnie. Dobrze, moi drodzy, nie chcę przedłużać. Takie zagadnienia, zagadywania, o, że wierzysz w Pismo Święte, ale o i tradycja, to znaczy, że nie wierzysz Słowu Bożemu, czy takie o naukę Kościoła, trzeba wierzyć w orzeczenie Kościoła, ale nie w Pismo Święte, moi drodzy, to jest lucyferskie, prymitywne zagranie, które ma na celu właśnie odciąć człowieka od autorytetu, odciąć człowieka od pełni objawienia, czyli od Słowa Bożego i tradycji, zredukować człowieka do i tak w protestantyzmie zredukowanego Słowa Bożego o 7 ksiąg i pozostawić czytelnika ze zredukowanym Pismem Świętym i z własnym rozumem, czyli bez pełni objawienia, na które składa się Słowo Boże i tradycja, i bez autorytatywnego organu, jakim jest Urząd Nauczycielski Kościoła, który w sposób niezawodny wyjaśnia Słowo Boże ku zbawieniu. I taki protestantyzm wystawia człowieka niemalże na odstrzał, czyli na ryzyko pójścia do piekła, na zgubę, bo interpretacja może być ku zgubie. Jak o tym sam święty Piotr przestrzega. No ale cóż święty Piotr, cóż Słowo Boże, przecież Luter z Fabianem wiedzą lepiej. Pozdrawiam.